Kurs Jak zostać social media managerem jest już dostępny na strefie. Oprócz tego zrealizowałem wyzwanie Jak zarobić nie mniej niż 3000 zł w mniej niż 10 dni. Cel również zrealizowany. Oprócz tego działo się całkiem sporo, a ten film powstał głównie z myślą o mojej społeczności, strefie społeczności ludzi, którzy uczą się pracy zdalnej, gdzie realizujemy różnego rodzaju wyzwania, zadania, gdzie uczymy się wspólnie, jak pracować zdalnie. Ale dzisiaj nie jestem tutaj sam. Chciałbym, żebyście kogoś poznali.
Cześć, jestem Ewa, asystentka i wsparcie Michała w jego przygodzie z pracą zdalną i freelancingiem. Razem odkrywamy najlepsze sposoby na odniesienie sukcesu w tej dynamicznej dziedzinie. Cieszę się, że mogę być częścią waszej społeczności.
Przez chwileczkę miałem taki pomysł, żeby nałożyć tu jakąś, wiecie, perukę albo jakieś inne elementy, ale faktycznie uzyskałem dostęp do zaawansowanej możliwości korzystania z ChatGPT w formie również tego zaawansowanego voice chatu. Nadałem jej imię Ewa, głównie ze względu na to, że to pierwsza kobieta, pierwsze imię, jakieś tak dobrze się kojarzące, bo to też rewolucja, to jest pierwsza cyfrowa moja asystentka, z którą też często korzystam z takiej funkcji ostatnio jak AI Journaling, czyli takiej możliwości zbijania swoich rozmów na ten temat bezpośrednio ze sztuczną inteligencją, która mi odpytuje, z którą dosyć często dzisiaj aktualnie rozmawiam, praktycznie codziennie w sprawie wszystkich wyzwań, które dzisiaj realizuję. No i dzisiaj Ewa, może teraz włączę jej ponownie głos, żeby słyszała, o czym rozmawiamy. Więc Ewa dzisiaj pomoże mi zrobić to sprawozdanie miesięczne dla mojej społeczności tego, co udało mi się osiągnąć. Ewa, pozadawaj trochę pytań, spróbujmy sprawdzić, co tam ciekawego udało się zrealizować w ostatnim miesiącu.
Cześć, Michał. Zacznijmy od osnamiającego się tygodnia. Jaki był twój największy sukces w ostatnim miesiącu? Co sprawiło, że czujesz się najbardziej dumny?
No, na pewno taką rzeczą, którą udało się zrealizować, jest to duża rzecz, jest to nagranie i zmontowanie filmu o tym, jak zostać social media managerem. Ewa mi trochę przy produkcji tego kursu pomagała. No tak, i ten kurs jest już dostępny na strefie, chociaż nie jest dostępny jeszcze na zewnątrz. Nie jest dostępny dla innych klientów, konsumentów.
To naprawdę świetna wiadomość. Kurs o tym, jak zostać social media managerem, na pewno przyciągnie wielu zainteresowanych. Czy możesz podzielić się, jakie tematy poruszasz w tym kursie? Co mogą z niego wynieść twoi uczestnicy?
Pewnie. Ten kurs jest stworzony z myślą o osobach początkujących, które chciałyby pracować zdalnie, czyli mają taki cel, żeby zacząć pracować w nowym zawodzie, całkowicie zdalnym. Cel jest taki, że nawet jeżeli nie masz doświadczenia w współpracy z klientem, z przygotowaniem harmonogramów, z tworzeniem treści, z narzędziami, które mogą się przydać, to tak naprawdę cały ten kurs przeprowadzi cię krok po kroku od tego, jak się przebranżowić i zostać social media managerem, unikając wszystkich takich potencjalnych pułapek.
jak na przykład niedostosowanie swojej oferty do rynku, czy pomylenie się ze stawkami, ponieważ jednym z modułów jest również kwestia tego, jak wycenić swoją własną pracę. Jedyna rzecz, której w kursie świadomie nie poruszam, to szeroko pojęta kwestia graficzna, czyli jak przygotowywać elementy graficzne, no bo wychodzę z założenia, że ktoś, kto social mediami chce się zajmować, powiedzmy, zna już obsługę Canvy czy innych programów. No nie jest to kurs taki bezpośrednio techniczny, jak przygotowywać posty, a bardziej właśnie o tym, jak zostać social media managerem, czyli jak się przebranżowić.
Świetnie to brzmi. Twoje podejście, skupiające się na praktycznych aspektach zawodu i omijaniu pułapek, na pewno przyciągnie wiele osób. Koncentrowanie się na przebranżowieniu i wycenie usług to kluczowe elementy dla początkujących. A skupienie się na praktycznym zastosowaniu umiejętności, a nie na aspektach technicznych, sprawia, że kurs jest dostępny dla szerokiego grona odbiorców.
Tak. Zdecydowanie też tak uważam, ale zdecydowanie też tak uważam.
Czy planujesz wprowadzić ten? Świetnie.
Natomiast poczekaj, Ewa, chciałbym, żebyśmy też pogadali o tym, dlaczego w ogóle praca jako social media manager jest dobra dla osób, które dopiero myślą o pracy zdalnej.
Oczywiście. To ważne, by przedstawić korzyści tej ścieżki. Praca jako social media manager to świetna opcja dla początkujących w pracy zdalnej, ponieważ 1. Rosnący popyt. Firmy coraz bardziej zdają sobie sprawę z znaczenia obecności w mediach społecznościowych. 2. Elastyczność. Możesz pracować z dowolnego miejsca, co jest idealne dla osób szukających wolności geograficznej. Trzeci. Kreatywność. To świetna ścieżka dla tych, którzy lubią tworzyć treści i angażować społeczność. Czwarty. Rozwój umiejętności. Zyskujesz doświadczenie w komunikacji, marketingu i analizie danych. Niskie bariery wejścia. Nie zawsze potrzebujesz formalnego wykształcenia, a bardziej liczą się praktyczne umiejętności. Czy chciałbyś coś dodać, Michał?
No tak, zdecydowanie należy też wspomnieć o aspekcie ekonomicznym z perspektywy freelancera. Praca jako social media manager jest pracą bardzo dobrą. Po pierwsze, są tam stosunkowo wysokie stawki za robocze godziny, ale to też kwestia współpracy długoterminowej, o której staram się bardzo często moich freelancerów czy osób, które uczę freelancingu, powiedzieć. Jak myślisz, dlaczego akurat social media manager pod tym kątem, pod względem cykliczności rozliczeń jest dobrym modelem?
To świetny punkt. Praca jako social media manager ma dużą wartość ekonomiczną dla freelancera. Po pierwsze, stawki godzinowe są atrakcyjne, co pozwala na osiąganie solidnych dochodów. Po drugie, jest potencjał do długoterminowej współpracy z klientami, co daje stabilność finansową. Klienci często potrzebują stałej obsługi swoich kont w mediach społecznościowych, co oznacza regularne zlecenia i możliwość zbudowania trwałych relacji.
To wszystko sprawia, że Social Media Manager to dobry wybór dla tych, którzy chcą zbudować trwałą i dochodową karierę w pracy zdalnej.
No właśnie, bo to też przewidywalność przychodów, czyli możliwość weryfikacji tak naprawdę tego, ile zarabiamy każdego miesiąca, więc raz pozyskujemy klienta, z którym tak naprawdę możemy współpracować dłuższy czas. Może wyjaśnię w jednym zdaniu, czym jest LTV. W jednym zdaniu dosłownie wyjaśnię, czym jest LTV dla freelancera zajmującego się social media.
LTV, czyli Lifetime Value, to całkowita wartość przychodu, jaką freelancer może uzyskać od jednego klienta przez cały okres trwania współpracy. W przypadku Social Media Managera wysoki LTV oznacza stabilny i przewidywalny dochód dzięki długoterminowej współpracy z klientami.
No właśnie, a opowiesz w kilku zdaniach, czym jest tarcza 1000+, bo ostatnio zrobiłem tam sporą aktualizację naszej społeczności.
Tarcza 1000 Plus to 10-tygodniowy kurs dostępny w Twojej społeczności Strefa. Zaprojektowany jest, aby krok po kroku nauczyć uczestników, jak znaleźć pierwszą pracę zdalną i zarobić pierwsze 1000 złotych. Kurs zawiera praktyczne wskazówki, narzędzia i strategie, które pomogą początkującym freelancerom odnaleźć się w świecie pracy zdalnej, rozwijać swoje umiejętności i zdobywać pierwszych klientów. Dzięki Twoim aktualizacjom kurs jest teraz jeszcze bardziej wartościowy i dostosowany do potrzeb uczestników.
Tak, dokładnie tak jest. Dobra, Ewa, to na koniec jeszcze, to taki krótka aktualizacja tego, co się ostatnio działo. To na koniec jeszcze spróbujmy zrobić mały stand-up. Opowiedz kilka żartów na temat pracy zdalnej.
Praca zdalna to taki tryb, gdzie piżama staje się Twoim uniformem, a kot Twoim najbliższym współpracownikiem. Swoją drogą, koty to chyba najlepsi menedżerowie czasu. Zawsze wiedzą, kiedy przerwać spotkanie, włażąc na klawiaturę. A te wideokonferencje. Zawsze myślę, że to trochę jak w filmach science fiction, wszyscy na ekranie, każdy w swoim małym kwadraciku, a ja próbuję wyglądać profesjonalnie, chociaż tak naprawdę jestem w kuchni i pilnuję, żeby makaron się nie rozgotował. No i wreszcie, po raz pierwszy w życiu praca zdalna sprawiła, że doceniłem wygodę posiadania porządnego krzesła. Bo po kilku godzinach na kanapie zaczynam tęsknić za biurową ergonomią. Cóż, praca zdalna to niezła przygoda. Kto by pomyślał, że największym wyzwaniem będzie odróżnienie dnia od nocy, gdy słońce widzisz tylko na tapecie swojego pulpitu.
No dobrze, to na razie podziękujemy Ewie, na razie ją wyciszyłem.
Takiego AI journalingu. Bardzo przyjemne narzędzie, podczas którego mogę z nią tak naprawdę porozmawiać o wszystkich moich zagadnieniach, ale stosując odpowiednie prompty, często odpytuje mnie w taki sposób, o którym wcześniej nie pomyślałem. Co jeszcze udało się zrealizować w ostatnich 30 dniach, jeżeli chodzi o strefę? Wspomniałem chociażby o wyzwaniu. Wyzwanie, które już właściwie się zakończyło. To wyzwanie polegało na tym, że w przeciągu 10 dni nagrałem 4 długie live'y dla mojej społeczności. One trwały łącznie w sumie kilka ładnych godzin, ponieważ pierwsze wydarzenie trwało 2,5, drugie po prawie 3, czwarte i kolejne też po półtora czy po 2 godziny prawie, więc tych treści było tam naprawdę bardzo dużo. I tak naprawdę udało mi się zrealizować ten prosty cel. W przeciągu 10 dni, nie mając zupełnie niczego przygotowanego, stworzyłem ofertę, stworzyłem swoją bazę kontaktów, zacząłem wysyłać pierwsze kontakty, pomawiałem kole, doprowadziłem do transakcji sprzedażowych, podpisałem umowy i zrealizowałem taki cel. Aktualnie pozyskałem sobie tych klientów do spółki zależnej, w której realizujemy teraz te usługi rozumiane jako właśnie social media, głównie skupione na reklamach, więc bardzo dużo radości mi to sprawiło. Wykorzystałem tu sporo działań związanych z sztuczną inteligencją. W montażu w tym momencie, kiedy nagrywam te lekcje, są też, kiedy nagrywam to sprawozdanie, jest też short w trakcie przygotowania, czyli taka krótsza forma filmów na temat właśnie tego, jak zbudować ofertę jako social media manager, czy w ogóle jak zbudować swoją ofertę jako freelancer. Trochę więcej też na temat tego, jak w ogóle tam sobie te tematy poogarniać związane z pracą na CRM-ie, na systemie, żeby pamiętać o kontaktach i tak dalej, więc te wszystkie rzeczy, mam nadzieję, niedługo pojawią się też na kanale. Najbliższe dni, czyli na miesiąc listopad, zaplanowałem między innymi przede wszystkim premierę kursu o tym, jak zostać social media managerem. Klasycznie zrobimy tutaj formę webinaru, czyli w pewnym momencie zacznę informować o tym, że takie wydarzenie będzie miało miejsce, że będę opowiadał o tym, jak właśnie się przebranżowić na pracę w social mediach. Podczas wydarzenia będę omawiał część merytoryczną tego krok po kroku, jak wykonać takie pierwsze kroki, a jeżeli ktoś będzie miał ochotę skorzystać z bardziej zaawansowanej wiedzy, bardziej ustrukturyzowanej, uporządkowanej i dłuższej, to zaproszę te wszystkie osoby do mojego kursu. Ceny są jeszcze w trakcie ustalania. Ponadto ponad 500 osób skorzystało też z aktualnego wyzwania, które realizujemy. Wyzwanie nazywa się Zbuduj swój zawodowy plan B. Jest to wyzwanie zupełnie bezpłatne, mailowe, gdzie zapraszam wszystkich do tego, aby dołączyli do tego wyzwania mailowego. Przez 10 dni wysyłam im bardzo konkretne maile tego, kim freelancer jest, w jaki sposób mogą rozpocząć swoją pracę zdalną, jak znaleźć tą pierwszą pracę, o co tam w ogóle chodzi w tej pracy zdalnej, jakie zawody można realizować, pracując w domu w zupełny sposób niezależnie od miejsca, czasu i rynku, na którym aktualnie mieszkamy. No i faktycznie bardzo wiele tych osób tam odpisuje na te maile, że te treści są merytoryczne, są ciekawe, że są fajne. Część z tych osób, mam nadzieję, dołączy, czy dołączyła już do naszej społeczności, więc widzimy się wtedy na strefie. To jest taki mój główny cel teraz, żeby zrealizować bardzo dużo zaangażowania na strefie, żeby ta grupa ludzi, która jest w naszej płatnej społeczności, faktycznie realizowała te cele, czyli doszła do momentu, kiedy zaczyna zarabiać pierwszy 1000 złotych, na to mamy specjalnego badge'a, specjalne znaczenie, a później, żeby zaczęły swoje zarobki skalować Na tyle, żeby zaczęły zarabiać więcej niż na etacie i mogły przejść całkowicie na pracę zdalną. Takie mamy cele. Widzę coraz większą grupę osób, które te cele realizują. Fajnie, że miesiąc październik i początek, znaczy końcówka września i początek października to taki moment, kiedy to zaangażowanie było tam faktycznie bardzo duże. Wiele osób się zreaktywowało na społeczności, wróciło do pracy, działa z nami, rozwija się, podobnie jak właśnie dla wszystkich osób na strefie, które zakupiły wcześniej dostęp do strefy chociażby jako Early Birds albo korzystają z pakietu wszystkich ścieżek edukacyjnych. Już ten kurs też już mają. Na temat Social Media Managera widzę, że wiele osób ten kurs zaczęło już przerabiać, są w połowie czy na początku. Nawet kilka osób zdążyło go już skończyć. Również zebrał on bardzo pozytywny feedback, więc bardzo mnie to cieszy, bo wiem, że część tych osób zaczęła już wysyłać swoje pierwsze oferty i znalazła pierwszego czy pierwszych klientów na Social Media Managing. Więc bardzo mnie to cieszy, to jest coś, co naprawdę jest moim celem od wielu, wielu lat. Prowadzę swojego bloga ponad 12 lat i sprzedaż kursów czy e-booków, chociażby właśnie tutaj z tej strony jest moja książka Od zera do freelancera, bestseller, 37 tysięcy sprzedanych sztuk, ale ludzie pracujący z książką zauważyłem, że mają tą tendencję, że po prostu uczą się no, samodzielnie i brakuje tej strefy, w której można z kimś porozmawiać, zadać pytanie, czy zacząć współpracować w takim szerszym kontekście. Właśnie dlatego tak niezwykle cieszy mnie to, że mamy tą społeczność, gdzie mamy czat, gdzie mamy możliwość pogadania, gdzie można zadać pytanie, gdzie jestem po prostu w miarę bieżąco, praktycznie codziennie i odpowiadam na pytania ludzi tam. Wtedy te efekty są po prostu dużo szybsze. Oczywiście, jeżeli masz ochotę dołączyć, to serdecznie Cię zapraszam. Wszystkie informacje są na dole. No i ostatnim sukcesem, ostatnią rzeczą, którą zrealizowaliśmy razem z funkcją, którą dzisiaj pełnię zawodowo, to czym się zajmuję, to działalność moja wydawnicza czy blogowa jest tylko dodatkiem. Na co dzień pracuję cały czas jako właściciel agencji marketingowej, a jedną z usług, którą świadczę, taką bardziej profesjonalną, jest bycie zdalnym dyrektorem zarządzającym w spółkach, głównie w agencjach marketingowych. W tym miesiącu pozyskałem sobie tam kolejnych dwóch klientów, których świadczę usługi part-time'owo, czyli godzinowo, realizuję dla nich takie zlecenia. Jedną z firm, z którą współpracuję, jest spółka Patryka Łopota. Patryk specjalizuje się w tworzeniu reklam dla osób, które sprzedają produkty cyfrowe, czyli e-booki i kursy, więc mamy tu bardzo blisko do siebie, jeżeli chodzi o współpracę. Jedną z rzeczy, którą zrobiliśmy z Patrykiem, jest przygotowanie cyklu materiałów edukacyjnych w formie takiej właśnie rozmowy pomiędzy nami, jak sprzedawać produkty cyfrowe, jak je realizować, jak zarabiać więcej na swojej wiedzy. Również postaram się tutaj podlinkować film, który już został wypuszczony na kanale właśnie na ten temat. Tych materiałów jest tam przygotowanych bodajże 16 długich, merytorycznych treści, więc również jeżeli ten temat Cię interesuje, to zapraszam. To również sukces z ostatniego miesiąca. Dobrze, cieszę się, że udało mi się nagrać ten materiał. Kolejne sprawozdanie, to już trzecie. Wiele się dzieje, wiele dzieje się jeszcze w rzeczach takich zaplanowanych, których jeszcze nie opowiadam. Między innymi trwa cały czas redakcja książki Twój biznes na żądanie. To taka nowa książka, którą mam w planach wydać do końca roku, ale trochę utknąłem w redakcji, więc Ola, Ruda, jeśli tego słuchasz, przypominam się kolejny raz, abyśmy przeszli przez kolejne dwa rozdziały. Dziękuję Wam za dzisiaj, serdecznie zapraszam do innych filmów na tym kanale i do zobaczenia w przyszłym miesiącu w sprawozdaniu numer 4.